Dzień dobry, kłaniam się nisko, tu Maciej z kanału Motowszystko. Zapewne pamiętacie, jak internet i telewizję obiegły kilka lat temu projekcje, animacje dotyczące kamizelek wybuchowych dla motocyklistów. Zamysł był oczywiście dosyć prosty. Przy wykryciu upadku taka kamizelka miała wybuchnąć i ochronić nas, motocyklistów, przed obrażeniami wewnętrznymi, złamaniami kręgosłupa. Dzisiaj nie są to już tylko projekcje czy prezentacje, tylko na rynku są dostępne rozwiązania, które pomogą nam przeżyć właśnie taki wypadek. I dzisiaj serdecznie zapraszam Was na materiał, w którym taką poduszkę zdetonuję na sobie, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Zapraszam na materiał. Żeby lepiej pokazać Wam to, z jakich elementów złożona jest ta kamizelka, jakie firmy nad nią pracowały, to zarówno ja, jak i kolega Manekin jesteśmy ubrani dokładnie w ten sam produkt marki Furygan i zaraz pokażę Wam, z jakich elementów składa się ta kamizelka. A więc po pierwsze, jest to sama konstrukcja tej kamizelki i materiał, z którego została zrobiona. Za ten element odpowiedzialna jest firma Furygan, więc wszystko, co związane z otwieraniem, zamykaniem, z materiałami, z wewnętrzną wyściółką mesh, za to odpowiedzialna jest firma Furygan, która w tej całej kooperacji ma taką rolę nadrzędną i ten produkt również sygnuje, więc kupując go w sklepie, kupujecie kamizelkę od firmy Furygan. Drugą firmą, która bierze udział w tej kooperacji, to firma In and Motion. To francuski producent pirotechniki i elektroniki, który dostarcza do tej kurtki wszystko, co związane z detekcją i wybuchem. I firma In and Motion jest odpowiedzialna za dwa elementy. Pierwszym elementem jest inflator. To nic innego jak pojemnik ze sprężonym argonem, który podczas e, przewrotki wypełnia szczelnie te kurtyny, dzięki czemu przy zetknięciu się z ziemią możecie uniknąć obrażeń. Trzecim i kluczowym elementem tej kamizelki jest jej mózg i bateria. I to jest element, który jest niedostępny w sprzedaży fizycznej, jak będziecie chcieli taką kamizelkę zakupić w jakimś sklepie motocyklowym. Dopiero w momencie, kiedy ją zarejestrujecie, to In and Motion wyśle Wam e, taki mózg. Z tyłu jest gniazdo i jeżeli wsuniecie ten mózg do gniazda, no to wtedy będziecie mogli kamizelki używać. Czwartym elementem tej układanki jest protektor pleców firmy D trzy O. Bardzo dobrze już w Polsce znana jest ta firma ze swoich pomarańczowych ochraniaczy. Nie jest to oczywiście ochraniacz wzięty z półki sklepowej, jest to specjalnie zaprojektowany w tym celu do tej kamizelki protektor, w którym wkładamy nabój. Tutaj Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Dobra, o podstawach już porozmawialiśmy, więc teraz przejdziemy do szczegółów i konkretów tej kamizelki. To jeden z trzech produktów na rynku, który został zaakceptowany przez Międzynarodową Federację Motocyklową, która obejmuje swoją jurysdykcją również MotoGP. No a jak wiecie, to coś znaczy. Jakie jest prawdopodobieństwo, że ta kamizelka wybuchnie podczas wypadku czy upadku? Furygan oblicza ją w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu procent, więc w zasadzie zawsze jak upadniecie, to ona powinna się otworzyć. I teraz w jakich sytuacjach ta kamizelka się otwiera? Jak stoicie na przykład na światłach i upadniecie przypadkowo z motocykla, to kamizelka nie powinna się otworzyć. Ale jak stoicie na światłach i ktoś was wjedzie, jakieś auto z tyłu i polecicie do przodu, to kamizelka na pewno się otworzy. Cały ten mózg, który Wam pokazywałem, który tutaj wszczepiamy, jego algorytm, który tysiąc razy na sekundę sprawdza każde nasze położenie i analizuje, czy do upadku doszło, czy nie, powoduje, że tą kamizelkę, ten nabój jest w stanie otworzyć w okolicach sześćdziesięciu milisekund. To jest sześć tysięcznych sekundy, czyli dużo szybciej niż mrygacie powieką. Co taka kamizelka chroni? Oczywiście chroni brzuch, klatkę piersiową, obojczyki, cały kręgosłup z tyłu, bo również z tyłu są kurtyny, które wybuchają. No i oczywiście tutaj odcinek szyjny kręgosłupa. To, co w mojej ocenie jest bardzo istotne, to to, że tą kamizelkę zawsze zakładacie pod ubrania, dzięki czemu, jeżeli macie kilka zestawów i tymi ubrania, ubraniami rotujecie, czyli czasami jeździcie albo w koszuli, albo w ubraniu tekstylnym, albo w czymś na lato bardziej przewiewnym, to zawsze będziecie tą kamizelkę mogli założyć. Oczywiście najlepiej byłoby, gdyby te ciuchy były odpowiednio większe, żeby dać miejsce na ten wybuch. Wrócimy jeszcze na chwilę do samego mózgu, który jest również baterią. I ile na takiej baterii możecie jeździć w takiej kamizelce? Okolice dwudziestu godzin, sama bateria ładuje się w okolicach dwóch godzin. Możecie używać zwykłej ładowarki U S B C, więc nie trzeba dokupować następnej ładowarki do zestawu. Jak jesteśmy już przy łączeniu i elektronice, no to nie sposób tutaj ominąć telefonu i aplikacji. Macie dostępnych we wszystkich sklepach u wszystkich dostawców oprogramowania aplikacje do tego, żeby połączyć ten mózg z waszym telefonem. Dzięki temu będziecie mogli wybierać sobie tryby jazdy, w jakich chcecie używać tej kamizelki. I mamy tutaj do wyboru trzy tryby. Pierwszy to track. Jeżeli wybieracie się na sesję, na tor wyścigowy, będziecie jeździć sportowo i bardzo się pochylać, to wystarczy, że przy założeniu takiej kamizelki wyciągniecie telefon i przestawicie na opcję track. Jeżeli jeździcie normalnie po ulicy, bez żadnych szaleństw, między samochodami, w ruchu ulicznym, to nastawiacie zwykły street.
Jeżeli jeździcie w sposób adventure'owy, po wertepach, błocie z niezbyt dużą prędkością, no to wtedy ustawiacie adventure. Obecnie nie ma trybu hard enduro, więc jeżeli jeździcie w motocrossie lżejszymi maszynami, no to tutaj niestety takiego trybu nie przewiduje ta kamizelka. Dobra, pogadajmy w takim razie o kasie. Ile to wszystko kosztuje? Sama kamizelka, którą Wam dzisiaj prezentuję, kosztuje w zależności od sklepu od tysiąca czterystu do tysiąca siedmiuset złotych. I jest to dokładnie to, co widzicie. Do kamizelki, żeby można było ją złożyć w całość, należy dokupić abonament. I możecie to zrobić na dwa sposoby. Albo wykupić go na stałe za czterysta euro, czyli to wszystko będzie wasze, albo w leasingu za kilkanaście euro miesięcznie, dzięki czemu będzie kurtka cały czas serwisowana, będziecie mogli ją odsyłać do producenta, żeby wymienił Wam nabój albo po prostu Wam ją przeserwisował. Sam materiał powstaje przy współpracy z dostawcą tej kamizelki, czyli firmą Furygan, więc to, co ja dzisiaj zrobię w tym materiale, niestety nie będziecie sami w stanie dokonać takiego e, próbnego wybuchu. Powiedzieliśmy o wszystkich najważniejszych kwestiach, więc przejdźmy teraz do najbardziej emocjonującego momentu pewnie tego materiału, czyli samego wybuchu.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Na koniec kilka słów podsumowania ode mnie, jeśli chodzi o ten produkt. Mam takie wrażenie, że dość trudno będzie przełamać te pierwsze lody firmie Furygan. Po pierwsze dlatego, że ludzie niechętnie podchodzą do takich nowinek technicznych. Biorąc jeszcze pod uwagę, że obecnie mamy koniec czerwca i trzydzieści pięć stopni na plusie, no to założenie tej kamizelki i zapięcie na niej kurtki na pewno będzie jakimś dyskomfortem, bo to zdecydowanie więcej materiału. Natomiast ja w samej kamizelce przejechałem tysiąc kilometrów, zabrałem ją na wyjazd do Włoch, więc bardzo szybko przyzwyczaiłem się, że mam ją pod kurtką. Przedstawiciel w Polsce Furygana opowiedział mi też jedną historię z samego toru wyścigowego, na którym jeden z uczestników takiego track day'a po prostu zaliczył glebę i ta kamizelka pozwoliła mu przeżyć. Więc jak widzicie, nie jest to tylko marketingowe paplanie, tylko sam produkt naprawdę w dzisiejszych czasach pełni swoją rolę. Ja za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję, nie będę Wam dzisiaj wklejał żadnych linków, bo ta kamizelka jest dostępna w większości sklepów motocyklowych. Jeżeli się podobało i cenicie moje materiały, to zostawcie subskrypcję. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!